Witam serdecznie. Dzisiaj inspiracją dla mnie był szablon z gałązkami lawendy, a właściwie stworzenie opakowania na herbatkę. Wybrałam właśnie taki otwarty pojemnik z trzema przegródkami z drewna sosnowego. Następnie użyję tutaj farby kredowej. Najpierw jako warstwę spodnią, właśnie taki bardzo delikatny szary. Nakładam farbę pędzlem gąbkowym. Na pudełku tym są dosyć wyraźne słoje, ale po przetarciu farby kredowej troszeczkę uda się nam je zachować. No, troszeczkę niefajnie maluje się ten środek, ale w tym wypadku przegródki montowane są na stałe. Po wyschnięciu warstwy tej szarej farby kredowej nakładam drugą warstwę już białą. Zaczynam od tej, że tak powiem, najtrudniejszej części od środka, a następnie w koło farbę kredową, środek przy użyciu pędzla, z zewnątrz przy użyciu pędzla gąbkowego. Niezbyt grubą warstwę, gdyż chcę zachować troszeczkę te słoje drewna, aby po przetarciu przebijały. O tego wykończenie, przy tym wykończeniu środka no, mamy troszeczkę takiej zabawy, no ale jakoś trzeba dać radę. Po wyschnięciu przecieram całość gąbką ścierną. Staram się dosyć mocno naciskać, aby właśnie troszeczkę uwidoczniły się te słoje pod warstwą farby. No, z farbą kredową fajnie się pracuje, robi się taka bardzo delikatna po przetarciu. Zabezpieczam całość lakierem matowym do farb kredowych właśnie. Nakładam dwie cienkie warstwy kolejno po sobie, oczywiście oczekując, aby poszczególna warstwa wyschła. Następnie postanowiłam użyć takiej pasty puchnącej. Mieszam ją z farbą akrylową, taki fiolecik.
A następnie będę używała jeszcze pasty strukturalnej, takiej klasycznej, białej. W tym wypadku jest to pasta firmy Cadenza. Zaczęłam troszeczkę tak jakby od tyłu, od tego tyłu pudełka, no aby sprawdzić do końca, jak mi to będzie wychodziło, aby na front już pudełka nabrać troszeczkę przekonania i wprawy. Więc najpierw nakładam na gałązki pastę strukturalną, natomiast tutaj już gdzie jest tak gałązki kwitnące, bezpośrednio kwiat lawendy, nakładam właśnie tą pastę puchnącą wymieszaną z farbą. I tak po odciągnięciu szablonu nam się prezentuje. Następnie, aby pojawił nam się ten efekt puchnący, podnoszenia tej farby, musimy podgrzać maszynką do embossingu. Jest to jakiś taki rodzaj suszarki, tylko jednak odpowiedniej temperaturze. Zwykłą suszarką niestety nie uda nam się tego zrobić. No i tutaj jak podgrzewany, tak stopniowo farba ta nam się podnosi. O, tak pod kątem troszeczkę to widać. Wychodzi prawie jak prawdziwa lawenda. Teraz tutaj boki uzupełniam, aby zbytnio nie dociskać do już wcześniej nałożonego szablonu. Podkładam patyczek, a następnie wykańczam brzegi. Tej farby naprawdę, tej pasty potrzeba nam bardzo niedużo, gdyż jest stosunkowo rzadka i tak bardzo delikatnie ją nakładamy. Teraz zajmiemy się frontem mojej herbaciarki. Najpierw nakładam na napis pastę strukturalną, a następnie gąbeczką taką nakładaną na palec tapuję już samą bezpośrednio tą farbę w fioleciku. Z frontu postanowiłam jeszcze jakiś mały element gałązki wkomponować i również pasta puchnąca.
I tak podgrzewamy i które elementy chcemy, żeby nam nabrały tej objętości, podgrzewamy. No tutaj postanowiłam jeszcze na środku, od środka też właśnie na tej ściance pionowej też jakieś małe gałązeczki lawendy. No troszeczkę jest tu trudno między tymi przegródkami, ale dzięki temu, że szablon jest samoprzylepny, więc no pozwala nam to go gdzieś tam jednak wkleić. Ze zwykłym szablonem byłoby raczej trudno, bo te samoprzylepne stosunkowo są bardziej takie uciągliwe i elastyczne. I możemy go tutaj gdzieś między te przegródki docisnąć. I po nałożeniu moich farb, past podgrzewam. I tutaj widzimy, jak pod wpływem tego ciepła przybywa nam tej farby i rzeczywiście robią się takie delikatne kwiaty lawendy, bardzo przypominające ją w naturze. I tak oto powstała moja herbaciarka. Wszystkie produkty, które zostały tu użyte, są dostępne na naszej stronie www.drewlandia.com.pl. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne nasze filmy.